Gry są głównym motorem napędzającym rozwój technologii komputerowej. Uruchomienie najnowszych tytułów z roku na rok wymaga poczynienia mniejszych lub większych inwestycji. W tym materiale przedstawiam propozycję komputera do grania za około cztery i pół tysiąca złotych. To, co wyróżni tę budowlę od setek innych, to obudowa Sentry firmy doktor Ząber, której unikatowość podkreślą ręcznie wykonane zdobienia w klimacie Gwiezdnych Wojen. Jeśli chcesz zobaczyć, jak powstała ta okleina, kliknij kartę w prawym górnym rogu ekranu. A teraz krótko o komponentach. Płyta główna to ASRock H sto dziesięć M I T X, mała i zgrabna. Procesor to przyzwoity reprezentant rodziny Skylake, Intel Core i pięć sześć tysięcy pięćset, który będzie chłodzony niskoprofilowym układem Rajintek Zelos. Pamięć? Skromne, acz jeszcze wystarczające osiem gigabajtów Kingston Fury X. Karta graficzna to niemały kawał krzemu. Propozycja firmy X F X z obozu czerwonych w postaci Radeona R X czterysta osiemdziesiąt G T R Black Edition z ośmioma gigabajtami pamięci na pokładzie i ciekawym patentem umożliwiającym banalnie prostą wymianę wentylatorów. Zasilacz to modularny pięćset watowy Silverstone w standardzie S F X L, złoty, półpasywny. Okazał się nie do końca najtrafniejszym wyborem, o czym później. No i wcześniej wspomniana obudowa Sentry w kolorze białym, ze szczęśliwą trzynastką na tabliczce znamionowej, misternie wyklejona czarną matową folią. Procesor wraz z układem chłodzenia i pamięcią operacyjną zwykłem instalować poza obudową, aby dokonać wstępnego sprawdzenia, czy aby na pewno wszystko działa. Montaż wybranego przeze mnie układu chłodzenia wymaga dostępu do okolic podstawki procesora od spodniej strony laminatu i w przypadku obudowy Sentry osadzenie radiatora przed wstawieniem płyty głównej to konieczność. Przygotowanie obudowy Sentry do przyjęcia komponentów wymaga odkręcenia ośmiu śrubek imbusowych celem demontażu górnej pokrywy i kolejnych czterech, które uwalniają metalowy stelaż broniący dostępu do sekcji przeznaczonej na układ graficzny. Pierwsza na liście jest zaślepka portów wejścia-wyjścia płyty głównej. Po jej zamontowaniu można wpasować płytę główną, której położenie zabezpieczone jest czterema śrubkami. Kolejny krok to montaż zasilacza. Z uwagi na specyficzność obudowy Sentry, wystający nieco poza obrys zasilacza grill wentylatora musi zostać zdemontowany, aby górna pokrywa mogła zająć swoje miejsce. Producent zaleca wpięcie wybranych modularnych przewodów, zanim zamontuje się zasilacz, ale jakby ktoś o tym zapomniał, to można sobie z tym bez większych problemów poradzić. Okablowanie w kolejności następującej: dwudziestoczterożyłowy przewód zasilający płytę główną, czterożyłowy przewód zasilania procesora, Przewód zasilania napędu S S D, ośmiożyłowy przewód zasilający kartę graficzną. Tak oto okazało się, że uruchomienie nawet najprostszej konfiguracji wymaga podłączenia niemalże wszystkich przewodów. Instalację układu graficznego poprzedza montaż krótkiego, elastycznego risera, którego położenie zabezpieczają kolejne dwie śrubki. Następny w kolejce jest napęd S S D, którego montaż wymaga przykręcenia niewielkiej, stalowej podpórki. Dysk o symbolicznej pojemności stu dwudziestu gigabajtów przeznaczony jest na system operacyjny. Pozostałą przestrzeń przechowywania zapewni zasób iSCSI skonfigurowany na serwerze Synology D S siedemset piętnaście. Dalej bardzo istotny przycisk zasilania i mniej istotna dioda L E D. I można przejść do montażu układu graficznego. X F X R X czterysta osiemdziesiąt wykorzystuje niemal każdy centymetr dostępnej przestrzeni. Zestawienie tak dużej karty graficznej z nieco większym od S F X zasilaczem S F X L na tak ograniczonej przestrzeni okazało się być odrobiną niefortunnym. Przewody z trudem, ale udało się upchnąć na tyle, aby założyć pokrywę obudowy. Po zabezpieczeniu jej śrubkami i zamontowaniu podstawki komputer był gotowy do użytku. Jak Wam się podoba? Zestaw charakteryzuje się umiarkowanym apetytem na prąd, wynoszącym w spoczynku czterdzieści watów, a przy obciążeniu dwieście dziewięćdziesiąt watów. W spoczynku wentylator zasilacza ani drgnie, nawet w obudowie bez wymuszonego obiegu powietrza. Temperatura procesora w spoczynku wynosi trzydzieści pięć stopni, w stresie nieco poniżej siedemdziesięciu. Raijintek wypada zatem nieco gorzej niż radiator pudełkowy, ale za to jest wyraźnie cichszy. Układ graficzny w spoczynku szumi dyskretnie, a temperatura rdzenia wynosi trzydzieści sześć stopni. Obciążony syntetykiem jest już mniej dyskretny, ale w dalszym ciągu cichszy od mojego byłego R dziewięć trzysta osiemdziesiąt X przy temperaturze rdzenia wynoszącej siedemdziesiąt osiem stopni. R X czterysta osiemdziesiąt G T R czarna edycja będzie w szczegółach opisany w odrębnej publikacji. Tutaj tymczasem przytoczę kilka wyników benchmarków w ultrapanoramicznej rozdzielczości trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści. Tak jak wcześniej wspomniałem, wkrótce pełna recenzja R X czterysta osiemdziesiąt, a w tym filmie to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.